W poprzednim odcinku. A teraz kontynuujmy.
Previously on Alan Wake. Under the influence of the Dark Presence, I wrote a horror story that is coming true. Jagger had been my editor, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. Some part of me had been aware enough to write my escape into the story.
Together we can create something absolutely wonderful.
The lake, it, it does something to the works of art created here. It makes them come true. My mom gave me this old light switch.
The clicker.
Alice is being kept in a dark prison. I need to find Cynthia Weaver to fix this.
It's your fault and you're gonna pay for it.
Well, we're expecting a record crowd from the neighboring counties. Naturally, we hope to break the record set by last year's Moose Fest in our neighboring town, Watery. Ladies and gentlemen, some people have asked me, what's the big deal about Deerfest? And I think that this sums it up. It's about friendship and community. We've got a great party coming up, but uh, let's try to hold it in until tomorrow and get through the night in one piece, all right?
I have it. Someone will come for it when the time is right. Thomas said so. He wrote it. The key is insurance. It's my job to keep it safe. Safe in the light. Always in the light.
All the manuscript pages were gone. The F B I agent had taken them.
I think... I think my tongue just took a crap in my mouth. Ugh. Oh, wait, we're in jail now? Oh, Al. <laughs> Al, this is not good.
That about sums it up.
No. O, stary!
Oh, I am never drinking again.
Tak, każdy tak mówi.
I need to talk to Weaver. She's the one in the song, the Lady of the Light.
Dobra, więc skończyliśmy w więzieniu po tej, tej pijawie.
What, the crazy lady? Ugh, whatever you say, Al, but we're stuck here.
What the hell kind of game are you playing, Nightingale?
They're not gonna...
You haven't even interviewed Wake.
I had some reading to do first, Sheriff, and let me tell you, it was an interesting read. Well, I've got you now, Raymond Chandler.
Cieszę się, że umiesz czytać. No cześć.
It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent.
Wiesz, że mam normalne imię?
There's no way you're walking out of here. You hear me in there, Bret Easton Ellis?
W sensie własne imię. Nazywam się Alan Wake, panie F B I.
Huh?
Agent Nightingale, I want to talk to your superior.
Well, we all want things, Sheriff. I wanted my... Look, that's not possible right now.
Agent Nightingale, I insist.
I lepiej je posłuchaj.
Wake, what's wrong?
Lady, are you stupid? It's a trick. It's an obvious trick.
Okay, I've had enough of this crap. Wake, I'm gonna trust you with this.
You're joking.
Agent Nightingale, your opinion would matter more if you were sober and if I actually believed you were here on official business.
Whoa! Get... Get back in the cell, Stephen King. The only way you're leaving this place is over my dead... Wait a minute. I know this.
Miała to na własne życzenie.
Oh my God!
Light. We need light.
Święte słowa.
It's the only way to fight this thing.
In my office. I've got your things there. Follow me.
Świetnie.
Oh man, we're sitting ducks with the lights out.
Stay cool. I can get the emergency power on.
Damy radę, damy radę. A tak, wcześniej w to grałem, więc poczytamy.
Nightingale tried to make sense of the manuscript. It was disjointed and strange. He didn't understand half of it, but it all rang true. Impossibly true. He took out his hip flask when he reached the page that described how he reached the page that made him take out his hip flask. It wasn't the booze that made his mind reel.
To było jedno. I drugie było tutaj. Um, po prostu wcześniej nie udało mi się dobrze nagrać, w sensie zapomniałem włączyć mikrofon przez całe półtorej godziny nagrywania.
Nightingale felt the situation veering out of his control, but the gun at least felt steady in his hands. He was ready to fire, resolved that he would let this happen over his dead body. And yet he hesitated. He had seen this moment before, read it in the page. He was transfixed by the deja vu and the horror that he was a character in a story someone had written. Then the monstrous...
Stay cool.
O Jezu, przerwałem.
I can get the emergency power on.
Ach, nieważne. E, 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 Barry, idziesz pierwszy? No to idź. O, coś tu musi być. Raca, dziękuję. Mhm. Ta, to jest moje drpienie. Włącz nagrywanie, zapomnij włączyć mikrofon. Przez półtorej godziny. Coś, może coś pozbieram, co pomijałem wcześniej. Postaram się wam nie spoilerować niczego, chociaż też nie pamiętam za wiele, co się działo. Co tydzień temu to nagrywałem. Jakiś tydzień temu. Nagrania oczywiście, jak zawsze, są wcześniej. Dużo wcześniej. Bardzo dużo wcześniej. Mhm.
Here are your things. Wake, what do I need to know?
Dałem latarkę, baterię,
What do you need?
They can be hurt in the light, only in the light.
amunicję.
And I need to find Cynthia Weaver. She can help me stop this.
Light.
Coś jeszcze tu było.
Check. Cynthia. She lives in the old decommissioned power plant.
O, shotgun. Właśnie.
I can get you there pretty quickly in the rescue chopper. Come on, let's get back to your friend.
Mówisz?
Wheeler, I need you to stay here.
What? No!
We're going to fetch our ride, but I have friends who need to be warned about this, and I can't be in two places at once. I need your help.
Well, okay.
Here's a list of people and phone numbers. I need you to call them and tell them you have a message from me. Night Springs, okay?
Tego wcześniej nie zauważyłem.
They'll know what to do.
Night Springs?
O.
Like the T V show? Gotcha. Oh, hey, the radio guy is on the list, Maine.
Rzuciło samochodem. A inne?
Who's Frank Breaker? He related to you?
Nie, oczywiście, że... Jezu, ale ta latarka ma zajebisty zasięg.
My dad.
Ej no, mogę poświecić komuś w okno.
Hey, is this like a secret society?
Can you do this? You'll be safe here. The backup power's on. These guys need to be alerted, just in case we don't come back.
Wow.
Uh, you'll come back for me though, right?
As soon as we get the chopper ready.
Oczywiście, że tak.
Thanks, Wheeler.
Chodź.
I owe you one.
Idziemy. Polować. Zabijać. Um, masz klucz?
Okay, let's go, Wake. Through the back.
Uh, hello, Mister Breaker? This is Barry Wheeler. Yeah, I know it's late, but the sheriff...
No to idziemy.
Oh, hell. Whatever took Nightingale must have broken the gate controls. We can't reach the gate's control box from here. We need to get to the other side over the rooftop.
I'll go. I'll open the gate for you once I'm across. You stay here in the light and cover me, Sheriff, okay?
A, to. Dobra. To chodźmy przez tą górę. Jak ja wtedy tam wszedłem? A tutaj. Co? Sukin kot. Cudowna pełnia. Zadziwiające, że w tym świetle księżyca nic się nie dzieje im. To jest zadziwiające, naprawdę, bo to jest dość jasny księżyc, jakby nie patrzeć. A pełnia przeważnie rozświetla dość dobrze drogę. Jeszcze tutaj. Um. Klikaj. Jeszcze ty. Dobra. A, zapomniałem o tym jednym.
Um, skąd? Okej, mam was, mam was, mam was, prawie, prawie, prawie. <laughs> Czekajcie. Teraz wy. O ty, au! O ty chuj. Nie! No, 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 dawać, dawać, au! Dobra, żartowałem. Jeszcze w tej taku zostało. Pa! Won! Do widzenia. Wracaj do swoich gniazd. Okej, dam radę, dam radę. Opa. Teraz to window.
Hey, Sheriff, your password. Night Springs? What's that all about?
It's a stupid joke we have. That Bright Falls is the original inspiration for the T V show. This town can get weird at times. Never this weird, though.
Ty chyba sobie jaja robisz.
We need to bypass the damaged control box.
What am I, an electrician? Hold on!
Przecież działy się wcześniej jakieś dziwne rzeczy. Ci, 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 ci bracia przecież walczyli z tym. Oto jak naprawiamy elektryczność klikaniem. Au!
Man, that's smarts.
Good job, Wake. Okay, stick close. Our first stop is the town hall.
Naprawdę boli.
The keys to the chopper are there.
<sighs> Jak w życiu nie byliście kopnięci prądem, to się cieszcie. Lecę, dziękuję. Nie! A chuj! Jeszcze to jest tutaj.
Keep hitting 'em! Keep hitting 'em!
Nie wiesz, że masz strzelać do nich później? Au! Au! Mała suko. O, to jedzie.
Keep hitting 'em! Oh, no you don't!
Dam radę? Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Coś mi dzisiaj nie idzie. Teraz to jeszcze. Dziękuję. Nie wracaj więcej.
Look out!
Um, to jest duże. I przyjechałeś własnego. To wielki typ.
Far enough! Far enough!
Nie wystarczy. Uwierz mi, nie wystarczy.
Oh, no you don't!
Szybciej. Yep.
Far enough.
Dawaj. Ach, świetnie, że nie muszę sam strzelać teraz. Ona może odwalić za mnie całą robotę, jakby nie patrzeć. Myślę, że poświecę. Come on. Chodź. Y, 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 y. O ty małpo. Pim. Ej, zabrała mi całą zabawę. Ale nie, jednak nie. To się ostał na później, czy co? Tu byliśmy, prawda? W sensie na początku gry. Tak. No, poznaliśmy to dziwną babą. Babę. Sara, otwieraj. Szybko otworzyła. Jakby nie patrzeć. Eee, dam radę. Ja cię wcześniej zobaczyłem.
And I thought New Yorkers were rude.
Hm. No tak, to jest z Nowego Jorku. Podobno mówię to samo o warszawiakach. Jestem z Warszawy, tak przy okazji. A, jeszcze policjanci. I też mówią, że jesteśmy wredni. Niedobrzy, źli i w ogóle raca. Pierdaj się. Chodź tutaj! Bam! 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 Au! Sukin kocie. No, no właśnie. Się bać można, że te to i to je po prostu wyskoczą nagle. Nie są subtelni, jeżeli chodzi o pojawianie się w dziwnych momentach
Wake, over here!
i robienie zasadzek.
There's light!
Jest światło, jest wszędzie światło. Mamy latarnie, które nie działają. Po części.
I have a key. Watch my back, Wake.
Jasna sprawa. O.
It's an ambush.
O, przydałyby się granaty? Nie.
Pierw pozbądźmy się dużego pana. Panie Drwalu! O ty! Ha, ha, ha. Uratowałaś. Ej, czemu nie strzelasz? Alan! No! Co mnie w plecy? Co mnie w plecy? Chcesz kulą w ryj? No, przeładuj. A, jego mość. Dobra, będzie się trzymał z daleka przynajmniej. Ja się trzymam z daleka. Come on. Dawaj, dawaj. Bam, bam. Pał. Piw, paf. Teraz ty. Pudło. Au! Sukin kot. Ja! Całkowicie zapominam, że oni są za mną. Dobra, damy radę. Yy... Teraz ty? Tak? Dawaj, idziemy. Jazda, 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 jazda.
Wake, over here! There's light!
Tak muzyka ta brzmi. Jazda, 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 jazda. Dawaj.
I have a key. Watch my back, Wake.
Jasna sprawa. Więc racę.
It's an ambush.
Yep. To chodźcie z jednej strony. Teraz druga strona. Trzymaj się z dala ode mnie. Ja się zająć małymi. Czy on ma znak drogowy? Teraz chyba przeuważyłem. Kobieta nie może się pospieszyć z tą latarką? Ciekawe, czy ona później da mi przynajmniej amunicję. Nigdy mi się nie skończyła w tej grze i dlatego... Cześć. Jak się masz? Drwalu, jak się masz? Robią, dlatego nie jesteś subtelny. Zataczają, yy, zakradają się, strzelił. Pijak. Weź za innych też.
On się chyba regeneruje z tą tar- całą tarczą. A! Rzucałem racą! Boże, to za fail! Ach. Przyspieszmy to! Leżeć! Zmarnowałem całą amunicję do shotguna, ale dam radę. Bo to jeszcze nie ma. Damn it. Dawaj pani, idziemy.
Let's go, Wake.
Termos z kawą, ominąłem go. A, coś tu musi być. Czemu to są tak race? Od, tak po prostu. Tak sobie leżą po prostu. Nikt sobie ich nie bierze, albo ktoś zostawił. Po co były ci race na ogródku? W ogródku? Pewnie zasiedliście.
Okay, someone's messed with the fuse box here, but you should be able to jury rig it while I find the keys.
Mówisz?
I already got electrocuted once today. How about I look for the keys and you get burned for a change?
Fine.
<laughs>
They should be in the clerk's office on the other side of the building, near the main entrance. The keys aren't upstairs, Wake.
Dobra, dobra. Wiem.
I'm just gonna take a quick look.
Wiem. Chcę znaleźć coś. A, to było tutaj, tak. A. Hello! Padłeś się przywitać? Super. Jestem zarażony sucharami, gdyż e, ostatnio oglądałem The Last of Us jako grę i jeżeli ktoś z was grał w to, to wiecie, że tam jest duża ilość sucharów. Wziąłem klu- A nie, nie wziąłem kluczy. Kolejna kartka. To chyba było to.
The darkness that wore Barbara Jagger's face was furious. The story in the manuscript had been making it stronger all the time, but now the light had set the writer free and hurt it, weakened it. It was only a matter of days before the dark presence would be strong again, but meanwhile, it would be difficult to recapture the writer.
Albo nie to było? Nie, nie, to było to. Telefon.
The message was from Barry. He was getting worried at the station. He wanted us to hurry.
Jasna sprawa, Barry. Tylko zastrzelę tego skubańca.
Czemu nie mogę mieć normalnego pistoletu? O, właśnie. To. Dziękuję. E, tak wezmę wszystko. I granaty błyskowe, tak.
Okay, Sheriff, I got the keys.
No. Szybko przeszedł do tej cutscenki.
Barry?
Why isn't he inside?
Oh, God. Oh, God. Barry! Look out! Barry, move! Ah! Barry!
He made it inside, Wake. He's okay. The storefront's blocked. Come on, Wake. Let's go around. We can meet him in the back.
Mm, cokolwiek, pa wiesz, pani szeryf. Nie możemy po prostu się wspiąć na ten autobus? Nie? Ty, światła. Ty. Skąd są te reflektory? Hmm. O, to było o założycielach. Nie ufaj nikomu w ciemnościach. Zawsze to wydaje jakiś dziwny dźwięk. Wow! E, nie!
Oh, no, you don't!
Sezon na kaczki!
Oh, no, you don't!
Chyba strzeliłem w kolano. Ech. Jak ja uwielbiam, gdy oni tak rzucają tymi randomowymi słowami, tekstami. Słowie, skąd oni to wyczasnęli?
We can make it through the bookstore.
Hey, what's wrong with you people?
Wheeler should be waiting for us in the backyard.
Keep it the hell down or I'll call the sheriff.
Dobry. O.
Oh, hi, Doc. I've got it. Don't worry about it.
Sarah, about time somebody showed up. All the shooting in the air is idiotic. One of these days they'll kill somebody. And over Deerfest.
To jest fajne.
I know. Go back to bed. He's got a point, Wake. Look, this town can't take this.
Mieć pracę zaraz pod własnym domem.
It's me they want.
Dosłownie.
The sooner I get out of here, the sooner we can all get back to life.
Rzut beretem. Wstajesz, zjesz śniadanie i idziesz na dół.
I hope you're right.
Jestem w pracy.
Come on, let me get this door open.
Wait, you got the keys to the bookstore?
Teraz jak się przeprowadziłem, to mam jakieś pięć minut do roboty przynajmniej.
Perks of being the sheriff. A girl needs to get around.
Wcześniej musiałem czekać na autobus, który się spóźniał, przyjeżdżał za wcześnie, dlatego że w autobusy w Irlandii jeżdżą bez rozkładu. To znaczy jest rozkład. Rozkład pokazuje ci, o której wyjechał z, z początkowej stacji.
They're really taking Advantage of your presence here, Wake.
O, dobra.
I heard they're selling a lot of your Alex Casey books.
Eee, dwadzieścia dolców za książkę to coś sporo.
Right now, I'm not a big fan of my own writing.
Eee, I na rozkładzie piszę mniej więcej i w ile minut może dojechać do twojego, ale pokazuję to jako odległość między tymi głównymi stacjami, tymi stacjami i tak dalej. Chodzi o Cynthia.
Cynthia Weaver worked hard, following her obsessive rituals, sometimes fighting them, always giving in to them in the end. She haunted the halls of Bright Falls' abandoned power plant. She marked her caches with light-sensitive paint that could only be seen by eyes that had been touched by darkness and saved by light like she'd been. She was preparing defenses and supply lines for the war she knew would come. The war between the forces of light and darkness.
<clears throat> A, i wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że gadałem bez sensu. Jeszcze miałem jedno coś do powiedzenia. Eee... A, kupię, kupuję sobie po filtr, żeby...
I don't see Barry.
O, jesteś tutaj?
Look, Wake, maybe that's him.
Żeby nie było słychać tego takiego jakby walnięcia powietrzem w mikrofon.
That's the way to the chopper.
O. Ej, to minąłem ostatnim razem. Dawaj mi, co tam masz. Rakietnica. Zajebiście. Będzie bum? O, poważnie?